13 marca. No trzeba to upamiętnić. Wywołali deszcz z gradem. Grad wali. Grad wali. Proszę zobaczyć, jak tutaj tłucze wszystko. Gradobicie. No taki grad wielkości małego grochu. Mały groch. Słyszymy to, jak to buzuje. Słyszymy, jak to buzuje. No. No już szukają możliwości, jak tutaj ludzi wykończyć. Oni to zrobią, jak będą kwitły drzewa owocowe. O, już zmalało. Już zmalało. Ostro dało jazzu i już zmalało. I ostro dało jazzu i zmalało. Proszę zobaczyć. Mamy grad. Mamy grad. Nasypał gradu. Gradobicie było. I cisza. Teraz deszcz pada. No dobra, fajnie wygląda trzecia część. Zobaczyć tutaj, jak tutaj mamy zmagania z tą pogodą. Znowu się zmaga. Bo oni mieszają prądy ciepłe z prądami zimnymi, dlatego wychodzą takie cuda. Raz jest ciepło, człowiek się poci w ciągu dnia, a potem jest lodówka. Rano jest znowu lodówka, a po południu jest znowu lato. No. Fajnie.